Hej wszystkim widzowie, jeżeli ktoś to pamięta, niech, zost- niech napisze komentarz, jeżeli będzie włączone, albo bądź pod innym filmem. Lecimy dalej. Jak zwykle macie Popusia, zobaczcie, po co od nim najczęściej nagrywam. Gdzie sobie teraz tutaj leży. Pupciuj! Widzicie tutaj? Tutaj, o, naklejeczka. Tutaj. Widzieliście, zobaczcie, jaką mu szczoteczkę kupiłem tutaj, taką fajną, taką specjalną do tego, żeby go tak czesać. O, tu ma, gdzie? Tu ma takie, tu ma takie jedzonko. Tutaj ma ten, o, tutaj i przechodzimy. Jedynie mówiąc niestety, ale live się przesunie o bardzo długo, jeżeli będę miał czas. O, i będę nagrywać nową serię, jeżeli będziecie chcieli Lego, ogółem, nie Skibidi Toilet, tylko ogółem Lego, będą, będą pięć sześć partów.